Chłopaki już gruntują, a ja wyliczę kanalizację. I tak, tu do tej ściany, <clears throat> do tego miejsca mamy 2 metry, 2,5 metra. 2,5 metra. To polecimy to w ten sposób, że pasowałoby tutaj już dać ze 160 na 110, ze 160 na 110 w tym miejscu, tak? Czyli tak, tu musimy jeszcze zaznaczyć sobie łazienkę. O, tu wiadomo, zlew, Z, tutaj wanna, prysznic, kibelek, tutaj będzie pralka, tu będzie zmywarka, tu będzie zlew. Dobra, nożymy nożyka nie wziąłem. <laughs> No i dobra. Możemy wreszcie sobie to rozrysować. I tak, tu mamy tą 160 główną. Za ścianę wylatujemy, wypuszczamy metr. Zostaje metr, bo dwumetrówki bierzemy. Później następne 2 metry. Metr, tu metr wyjdziemy za to. Zostanie 2,86. 2 metry tutaj. I teraz tak, żeby nie robić załamań. Im łagodniejsze, tym lepsze, prawda? Dajemy tutaj trójnik. Trójnik 160 na 110. Teraz tak, z tego dajemy z trójnika 110 na 160 metróweczkę. Następny trójnik 110. Trójnik 110. Teraz tak, z tego lecimy do zlewu. Tutaj metróweczkę. Z tego trójniczka kolanko do wanienki. Do wanienki lecimy 110. Mamy tutaj 2,54. Bierzemy dwumetrówkę. 2 metry. Zaznaczyć sobie od razu 1, 2. Tutaj dwa kolanka będą 45 stopni. Zawsze robimy 2 razy 45 stopni, nie 90. Tak jak mówię, im łagodniej, tym lepiej. W wannej to mamy zrobione. Teraz tak. Dajemy jeszcze jedną dwumetrówkę.
2 metry 160. I teraz tak. Przejście ze 160 na 110. Przejście ze 160 na 110. Uciekamy tutaj do łazienki. Jeden trójniczek. Jeden trójniczek 110. I tak, lecimy do kibelka. I przy kibelku od razu dajemy <clears throat> trójniczek, odpowietrzenie od kibelka robimy. Tak jest w projekcie, tak robimy. Tu mamy kibelek, tu mamy rureczkę, tu mamy trójniczek. Dobrze. Teraz tak. Tu dajemy metróweczkę, 110. Jeszcze jeden trójniczek, 110. Lecimy pod prysznic. Stąd uciekamy do kuchni. Tutaj trójniczek ze 110. <clears throat> Trójniczek ze 110. Stąd lecimy z trójniczka 110 pralkę, zmywarkę. Prościutko lecimy do zlewu. Także kuchnię mamy zrobioną. I teraz tak, odpowietrzenie od kibelka. Tu od trójniczka lecimy, mamy 2,50 metr, 2, 4 metry liczymy. 2 razy 110 dwumetrowe, dwumetrowe, 2 razy 45 stopni i podpinamy się pod komin. Podpinamy się pod komin, jest wentylacja tak, wymyślone są 4 wentylacje, żeby nie dziurawić dachu, nie wychodzić nie wiadomo którędy. Odpowietrzenie kanalizacji robimy kominem i mamy wtedy tak jak ma być, prawda? Także co, szybciutko sobie to podliczę, może teraz tak, 160. 160. Dwumetrowe. Raz, dwa, trzy. Razy 162 metry razy 3. 160, 1 metr. Weźmiemy jedną sztukę razy 1. Nie zaszkodzi. Teraz tak. Dwa trójniki. Trójnik ze 160 na 160 na 110. Albo może najpierw rureczki. Teraz tak. Raz, dwa, trzy 3 metrowe, 4, 5, 6, 6 metrowych, 110, 110, 6 razy 6, 2 metry. Metr, przepraszam. 6 sztuk. Teraz tak, dwumetrowe, 110, 2 metry, raz, dwa, weźmiemy 3 sztuki. 3 sztuki razy 3, 2 metry. Biorę wszystko na wuzetkę, także nie będzie problemu. Radzę naprawdę wziąć sobie parę sztuk więcej. Wtedy będzie, no, nie będziecie mieli kłopotu, że coś brakuje, coś nie pasuje, a weźmiecie na wuzetkę, zawsze będzie można to oddać. Także naprawdę radzę wziąć sobie trochę w zapasie. Teraz tak, to mamy, to mamy, to mamy. Teraz tak, półmetrówki albo trzydziestki jakby były, ale rzadko się spotyka, żeby były te trzydziestki pod każde wyjście, bo musicie zrobić pion. Także ja sobie zapiszę pół metra i 30 centymetrów. Jak nie będzie 30, wezmę po prostu pół metra. Czyli mamy tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. O, już bym się pomylił, bo jeszcze mamy kratkę w kotłowni. Jeszcze mamy kratkę w kotłowni. Widzicie? I już się plan zmienia. Ale tak jak widzicie, tu nie ma reżyserki, wszystko na gorąco. Czyli z tej dwójeczki, ja ją i tak zostawię, to się odda. Robimy dwie jedynki, czyli jednometrowych już mamy trzy, nie jedną. Trzy sztuki, 160 i dodatkowo kolanko dochodzi nam 160 na 110 i stąd uciekamy do krateczki w kotłowni. Spokojnie 110, 2, 1, 2, 1 starczy, 110. Plus dwumetrowe jedna to będzie 4, 4 i metrowa jedna to będzie 7, 7 nie 2, 7 nie 2. Dobra, to mamy, to mamy.
Teraz liczymy, ile tych krótkich potrzebujemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, bo do odpowietrzenia tak samo. 110, 110 na 0,5 albo 0, 0,30. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Weźmiemy 11.